Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z pomysłem na lampion ozdobiony słomkami papierowymi do napojów. Wygląda naprawdę świetnie i myślę, że może śmiało zdobić Wasze wnętrza, a jest bardzo prosty i szybki w wykonaniu. Zapraszam Was do wspólnej zabawy, zróbcie go razem ze mną. Na początek potrzebujemy dużą ilość papierowych słomek w wybranych kolorach, które rozcinam na większe i mniejsze kawałki. Nie muszą one być równej wielkości. Właśnie fajnie, żeby były i dłuższe, i krótsze. Może to być jeden kolor, nie jest powiedziane, że muszą to być dwa kolory, czy nawet więcej. No i przygotowałam sobie słoik, który chciałam wykorzystać na lampion. Jak widzicie, nakładam sobie na niewielkich obszarach klej na gorąco, a następnie do tego kleju przyklejam moje słomki tak, żeby zaczynały się na jednej wysokości tego słoika. Jak widzicie, ja tutaj mieszam te dwa kolory między sobą, nie są one jakoś specjalnie ułożone w konkretny wzór, nie są też jednej długości i właśnie fajnie, bo wygląda to ciekawie. No i oklejam sobie ten mój słoik aż do momentu, gdzie nie będzie w ogóle widać etykietki spod spodu i cały słoik będzie praktycznie zakryty tymi słomkami. Bardzo możliwe, że pojawi się pytanie o słomki plastikowe. Nie, słomek plastikowych nie przyklejamy klejem na gorąco, bo będą one się deformować i topić. Kiedy cały słoik jest już oklejony dookoła rureczkami, nadchodzi czas na dodatki. Wykorzystałam sobie tutaj takie papierowe motylki, kupione chyba gdzieś na Allegro w jakimś sklepie z artykułami kreatywnymi. No i oczywiście te motylki nie są tutaj obowiązkowe. Nie jest powiedziane, że musicie je mocować tak samo, jak ja to zrobiłam. Przygotowałam też tasiemkę w ciemnozielonym kolorze.
Postanowiłam przewiązać nią ten słoik na kokardkę, żeby jeszcze bardziej uroczo się tutaj stało na tym lampionie. Ja lubię takie akcenty, takie kokardki. Jeśli nie chcecie, nie musicie kokardki tutaj wiązać. Ja jednak moją zawiązałam, docięłam końcóweczki i delikatnie podkleiłam, żeby nie obracała się na bok. Użyłam do tego kleju na gorąco. Również klejem na gorąco będę przyklejać te przygotowane wcześniej papierowe motylki i nasz lampion będzie już gotowy. Możecie w nim umieścić świeczkę lub lampeczki na baterię i będzie wyglądał naprawdę świetnie. Nawet jeśli nic w nim nie umieścicie, nie będzie się świecił w środku, to i tak będzie świetną ozdobą. Tak prezentuje się gotowy lampionik, gotowa ozdóbka. Ja Wam bardzo dziękuję, że obejrzeliście ze mną ten film. Liczę na to, że wykonacie go razem ze mną. Zostawcie łapkę w górę, jeśli ten pomysł Wam się spodobał. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. No i wpadnijcie do mnie po więcej inspiracji na takie ręczne robótki, które możecie wykonać razem ze mną krok po kroku. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa!